Cześć, jesteśmy na naszym AstroTarasie. Tutaj ze mną Sławek, e, głównodowodzący konsoletą dzisiaj i programem w Radio Płock.
Witam wszystkich.
E, tutaj zresztą ze Sławek Radek. Mylą mi się te, te to już wiemy. To już ten.
Nie szkodzi, ja mogę być dla ciebie Radek.
Więc będę razem, raz będę Radek, raz będę Sławek.
Z tyłu Jasiu, najmłodszy fan Astrofazy.
<laughs> Z tyłu Jasiu. Z cukierkowym zegarkiem, dokładnie. E, słuchajcie, o co chodzi? Mamy AstroTaras, jesteśmy sobie na Miodowej jeden w siedzibie Radia Płock i obserwujemy tranzyt Merkurego. Z tyłu za mną to, czego nie widać, bo jest prześwietlone bardzo, to jest nasz teleskop Mango i przez teleskop Mango sobie właśnie ten tranzyt oglądamy. Sławek, ty już widziałeś ten tranzyt, jak ci się podoba to?
Bardzo fajne zjawisko, rzadkie przede wszystkim zjawisko, co bardzo ważne i co jest podkreślane dziś praktycznie od samego rana. No i warto coś takiego zobaczyć w sposób profesjonalny, nie przez, tak jak mówiliśmy wcześniej, zadymione różnego rodzaju szkiełka albo przez okulary, które wypalają ci wzrok, ale <laughs> mając tak fajny sprzęt, który, no niestety nie zobaczymy go w tym momencie jakoś tak dokładnie, ale mając tak dobry sprzęt, jaki ma Piotr, na pewno obserwowanie takiego zjawiska to jest coś fajnego. To jest tak jak, wiesz, jazda Porsche, a jazda maluchem.
Dokładnie.
No jest, jest różnica.
To nie jest Porsche, to jest powiedzmy dobry Volkswagen, <laughs> ale nie jest to Porsche jeszcze i nie w gazie.
I nie w gazie.
Nie, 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 bo to nie jest przede wszystkim teleskop słoneczny, to jest teleskop e, generalnie astronomiczny, natomiast przerobiony w tym momencie na słoneczny poprzez dodanie filtra, który tu tak na górze, o, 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 nie, to jest, nie, o to, to, to wyżej, o, to jest ten filtr właśnie, <laughs> nie wiem jak trafić z tej strony, o, to jest ten, to jest ten filtr, to do czego dotykam palcem teraz.
O! O, o, tu. Nie, nie. Tu, tu. O!
O to, o to właśnie, dokładnie, to jest ten filtr.
To, to jest ten... Jasiu, pokaż, gdzie jest filtr.
E, dobra, już wszyscy widzieli, gdzie jest filtr. To jest filtr z folii N D pięć, który nam e, obcina dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć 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 procent docierającego ze słońca światła, dzięki czemu widzimy jego powierzchnię. I za chwilę zobaczycie, to nagrałem dla was specjalnie filmik, w którym widać, jak e, słońce sobie przemierza niebo, e, a na jego tarczy przemierza jego e, długość Merkury.
Ale nie trzeba będzie okularów zakładać podczas oglądania tego filmu.
Także... A to zobaczymy. To już jest... Boicie się?
Sprawdźmy.
A propos boicie się, to mój e, kolega, znany tutaj wszystkim naszym astromisiom, Bosman Radek, będzie miał niedługo dla was niespodziankę i myślę, że wam się spodoba. Ale to nie będę zdradzał szczegółów, niech Bosman Radek się wypowie.
Tak jest. Póki co, co, wracamy, wracamy do obserwacji, bo zobaczysz.
Wracamy oglądać. A wam pokażemy to, co my widzimy teraz na żywo. No i zapraszamy was oczywiście po pierwsze tutaj, na Miodową jeden, jeśli jesteście w Płocku lub w okolicach. Jeszcze będziemy przez dłuższy, dłuższy czas, bo pogoda nam pozwala tutaj siedzieć i patrzeć.
Tak jest. Na razie nic nie pada, na szczęście niebo się pięknie rozpogodziło nad Płockiem, także jest, jest, są warunki do, do obserwacji.
Dokładnie. Dokładnie. A poza tym zapraszamy przede wszystkim tak, na profil radia, czyli Facebook łamane na...
Radio Płock E U.
Dokładnie, bez kropek żadnych, z kropkami, bez kropek.
Bez kropek.
Razem pisane Radio Płock E U. E, I oczywiście też na Astrofaza łamane na... A, znaczy Astrofaza, już tutaj astrofaza kropka com, nowy Facebook. Na facebook kropka com łamane na astrofaza kropka pl, e, czyli astrofaza kropka p l i tam też są różne informacje, zdjęcia na bieżąco tam będziemy wrzucać Um, także do zobaczenia tutaj i do zobaczenia w internecie. Cześć, trzymajcie się.